Witajcie, Skorpiony. Zapraszam Was na horoskop na miłość na luty. Skorpion. Jak ten miesiąc będzie się układał dla Was? Już patrzymy. Skorpion. Jak to będzie wyglądać? Pomyślcie teraz o osobie, której ten układ ma dotyczyć. Skorpion. Świat. Jakiś wyjazd mi się tutaj pokazał dla Was. Wasza strona. No i ten wyjazd się powtórzył tutaj. No ciężko mi się trochę zrobiło, bo mam wrażenie, że w tym miesiącu relacja, o której Wy myślicie, którą macie zresztą w głowie i która jest dla Was ważna i jeszcze się do tego nie przyznajecie, być może też przed samymi sobą, ona ulegnie zupełnej zmianie, zupełnej transformacji. Tutaj ulegnie ta relacja i Wy czujecie to w kościach, a w sercu właściwie to czujecie. I bardzo się boicie tego, co to będzie. Najgorszy scenariusz tak naprawdę jest w waszym jestestwie tak naprawdę. Bo tak jak mówiłam, to nie jest tak, że to jest tylko w głowie, to jest w uczuciach, to jest w kościach po prostu. Wasze ciało odczuwa to, że coś może się... A, jeszcze ten świat, popatrzcie. Z tyłu dalej. Jakby był jakiś plan wyjazdu, albo to też może oznaczać, że każdy idzie w swoją stronę. Tutaj mam dosłownie wyjazd. Chęć spotkania na przykład. Wy przez cały czas w głowie macie ten związek, jest uczucie, ale jest ten lęk. Druga strona, odcięcie w sercu, ale w głowie jeszcze wszystko okej, wszystko dobrze. Dziesiątka kielichów. Coś ukrywa.
Coś ta druga strona przed wami ukrywa, ma jakąś tajemnicę. Albo nie mówi wam całej prawdy. Mydli oczy jakimiś półsłówkami. Męczy się, też się męczy, bo tutaj mam, że zatrzymanie. Ona męczy się tym, że tak jakby wolałaby to wylać, wydusić z siebie tą tajemnicę, ale trzyma to. Czwórka trzyma to. Te tajemnice, niedopowiedzenia zupełnie zmieniają relacje. Co was łączy? Karta śmierci. I wy zmieniacie się, i ta druga strona. Może robicie krok naprzód i to dobrze, że robicie ten krok naprzód razem. Bo nie ma nic gorszego jak rozwój na przykład jednej ze stron w związku, a ta druga strona zostaje w miejscu. Także idziecie naprzód razem. Natomiast podzielić was może ta bitwa, ta walka. Ja bym tutaj powiedziała, patrząc na ten układ kart, że podzielić was może ten niepokój i te tajemnice. Także zobaczmy, jak ten miesiąc tutaj się będzie dla was układał. Widać, że te zmiany są wewnętrzne, bo jeżeli chodzi o to, co się wydarzy, to nie pokazały mi się energie jakieś takie bardzo wybuchowe, czy coś takiego, co może się, co może na przykład przerwać wasz kontakt, czy sprawić, że będziecie mieć ciche dni. Nie, tutaj mi się przyjaźń wręcz pokazała, takie uziemienie, skupienie też na pracy. Tutaj mam w tym trzecim tygodniu jakieś zaproszenie i spokój. Także to wszystko się dzieje tak jakby wewnątrz. Nie powiedziałabym, że te tajemnice w tym miesiącu wyjdą na jaw. To jeszcze się będzie mieliło. Wręcz jak taki spokój będzie już pod koniec tego miesiąca. Umiarkowanie. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Jak przeżyjecie ten miesiąc, te pierwsze 3 tygodnie, tak też będziecie do końca przeżywać ten czwarty tydzień. Także nic takiego mi się nie pokazało, jeżeli chodzi o to, co się wydarzy, ale duże zmiany wewnętrzne.
Może to dopiero wyjdzie w marcu. Zobaczymy. Życzę Wam udanego i spokojnego wyjazdu. Nie przejmujcie się tak, nie denerwujcie się i nie oczekujcie najgorszego, dlatego że sami też trochę się nakręcacie, mam wrażenie, i męczycie. Dobrze, trzymajcie się, kochani. Pa, pa.